Ale zdzierstwo. Dobra, okej, nie narzekajmy. Iwona ma loda, który się nazywa S S S R.
Związku Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich.
A ja mam zwykłego śmietankowego. Ale dwa lody kosztowały nas siedemset dram.
Dram.
I to jest naprawdę siedemset dram.
To są dramy. Wysoko, dzięki.
Smacznego. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian. Jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień pięćdziesiąty pierwszy. Wyjeżdżamy dzisiaj z Tbilisi i jedziemy gdzie?
Erywania.
Tak jest. Jedziemy takim oto Mercedesem. O, trochę ciemniejszy jest właśnie. Chyba klimatyzację ma nawet. Także luksusowe warunki będą.
A ty mówisz, jak pan przekracza granicę. Co pan jest y, obywatelem Armenii.
A. No ale w takim razie z Gruzją musimy mieć pieczątki.
No właśnie.
Smacznego.
Dziękuję. No tak.
Ile podróż będzie trwała? Około pięciu godzin, co nie? Pan mówił.
Tak, tak, pięć godzin.
Zależy od tego, ile, ile na granicy się stoi.
Ekskluzywnie będziemy jechać.
Prestiżowo.
Prestiżowo.
Jakie masz wrażenia, Iwona? Jak na razie?
To miłe, elegancko, komfortowo.
Godzina dziewiąta i wyruszyliśmy.
No.
Punktualnie.
Bardzo.
Mam nadzieję, że nic obraźliwego nie jest napisane tutaj. To raczej jakaś restauracja.
Wypier papier pisze. Nie. Przepraszam.
Wyjechaliśmy właśnie z Tbilisi, w sensie z Gruzji. Już z, z godzinę jesteśmy tutaj? No godzinę jesteśmy na terytorium Armenii.
Mniej chyba.
I jak ten wrażenia? Jak na razie drogi są bardzo kręte, ale ładna pogoda, cieplutko.
No, pan szybko je...
Tylko pieniędzy nie mamy.
Pan szybko jedzie bardzo. I uszy przytyka co jakiś czas. Ale to jest fajnie.
Jak jedzie w górę, w dół.
Piękne widoki są, tak.
Ja spałem. <laughs> Fajnie tak właśnie buja. Jedną w drugą. No, nie mamy pieniędzy tutejszych, czyli dram armeńskich.
Jak zwykle.
I będziemy szukać czegoś jutro. Ale jutro jest święto narodowe, więc może być ciężko.
W banku możemy ponoć tylko wymienić.
<laughs> Także będzie kicha. Znowu. Bankomat nas czeka. Stacja benzynowa. Tak wygląda moro tutejsza. A ogólnie jesteśmy na stacji, która sprzedaje gaz. Tylko i wyłącznie gaz.
I nie doszliśmy jeszcze jeden.
I w ogóle... Spójrz, że w ogóle wsadza do bagażnika im te rurki.
Ja już ciemnieje
Sytuacja wygląda tak. Jemy sobie parówki na stacji.
Bułki.
Dobre?
No, tak.
Okej. I pan się znowu tankuje gazem.
Ale dobre jest to, że można zapłacić w każdej walucie.
Tak, na tej właśnie akurat stacji tutaj. Można zapłacić w euro, w lari, w rublach, można w wielu innych. I pani nam wydała resztę w drachmach, czyli nie mieliśmy tych pieniędzy tutejszych, a już mamy trochę chociaż. <laughs> e, a, a tanko...
Te dwa złote nam wydała Damian.
No. A tankowanie gazów wygląda tak, że się podpina bezpośrednio do butli. Dlatego jest to niebezpieczne i może tylko być osoba obsługująca gaz przy samochodzie. Przegląd cen w Armenii. sto gram moreli kandyzowanych sześćset gram. Yy, nie wiem, co to jest.
Nie wiadomo, co to jest.
Ciężko wyczytać. Ale tak wygląda.
Orężada za trzysta dziesięć.
trzysta.
Dochodzimy.
Tak. Za złotówkę można mieć kilo buraków. Tutaj mamy jakieś dynie. Kapusta dwieście trzydzieści, czyli niecałe dwa złote. Ziemniaki czterysta pięćdziesiąt młode, dwieście sześćdziesiąt pięć stare. Pan waży. Coś porównywalnego do Polski. Platinum, o proszę bardzo, jedziemy na po grubości. siedemset dwadzieścia.
Ale to jest na ten najniższy ten zwykły.
Najtańszy? Ile kosztuje?
czterysta dwadzieścia to jest jakieś dwa, trzy, cztery, pięć złotych.
cztery.
cztery. No.
Eee, co dalej mamy? Domestos
Oj, tysiąc.
tysiąc sto pięćdziesiąt.
To jest...
Prawie dychę. Jakoś koło dychy.
Możesz sobie, Damian, chcesz takie kupić.
O!
Możesz wszystkiego dotknąć.
Armeńskie.
Piec zwykły.
Iwona robi szaszłyka.
Może.
Taki mieczyk osiemset osiemdziesiąt.
Może.
Czyli mniej niż dycha.
O, to jest fajne, bo to się ryby w tym, yy, nie?
No, na ryby, tak.
Wędzi.
To serce.
O fuj. O.
To kosztuje tysiąc pięćset siedemdziesiąt siedem.
O, tu masz już Damian marynowane.
Tu jest nasz mięsko na grilla już. Kawa na wagę. sto gram za sto dziewięćdziesiąt pięć.
A są i droższe, czterysta pięćdziesiąt.
Tutejszy chleb, który ponoć rok wytrzymuje w zamknięciu. Można go rok przetrzymywać w domu.
To takie opakowanie takie?
Takie opakowanie. No i jego się zwilża wodą, żeby y, odzyskiwał świeżość i tak po prostu się je rok można trzymać. Bez konserwantów jest.
A to w sumie jest bardzo dobre, bo oni tutaj mają takie zatargi ze sąsiadami, robią zapasy i mają na rok taki...
Zapasy. Chleb na rok. To jest lawasz.
Nieźle.
Lawasz w Gruzji to zupełnie coś innego.
Lawasz w Gruzji to jest po prostu chleb taki z pieca, taki...
Taki długi z pieca, z tego okrągłego takiego.
No. A tu jest coś pięk- pięknego. sześćset dwadzieścia. Półtorej litry coli, pięćset trzydzieści dram. I to, co lubią misie najbardziej. Czy tam niedźwiadki, czy tam
Koniako brandy.
alkoholiki ogólnie.
pięć tysięcy?
Cena.
To idzie to.
Jeszcze nie wiem, w jakim języku mówić, ale jak do tej pory wszyscy po rosyjsku, więc chyba jednak język rosyjski jest tutaj tym wiodącym. Idziemy teraz na, do centrum miasta. Na Plac Republiki.
Chyba nawet jesteśmy.
Już?
Tam.
Iwona gdzieś wyczytała, że...
Że to miasto jest tak małe, że można sobie go pieszką przejść całe w ciągu jednego dnia. Może nie z obrzeżami, ale centrum na pewno. E, e, znaczy nie, nie ja wiem to na pewno, ale ktoś, kto to pisał, tak twierdził.
Zobaczymy. Ktoś, ktoś to tu już był i chodził. I jest mega gorąco. Jest tak gorąco, że normalnie aż pali.
Jest bardzo.
A tylko dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni.
Mm, niedobre. Złotówka, ale jak zwykła ryżada taka na miejscu.
Tak, tylko złotówkę?
No, sto dwadzieścia kosztowało.
O. To tanio i dobre, dobre. Mi smakowało, ja sobie kupię.
Za złotówkę to sobie kupię.
Ja sobie jeszcze kupię.
Jak było droższe, to nie.
Aktualizacja ile kosztowała naprawdę?
sto siedemdziesiąt. No tak pisało sto dwadzieścia. Myślałam, że sto dwadzieścia kosztuje.
sto siedemdziesiąt, czyli półtorej, półtorej złotego.
Albo, albo woda. Albo woda źle więcej kosztowała. Nie wziąłeś paragonu, nie wiesz.
Miejsce spotkań wszystkich Armeńczyków. Ormian. Właśnie, nie mówi się, nie mówi się Armeńczycy, nie? Mówi się Ormianie.
Nie. Tak, mówi się Ormianie.
Iwona była w tym miejscu spotkań. Jak było? Ciepła, dobra woda?
Zimna, dobra, taka lodowata.
O.
Mm, niam, niam.
Później ja się napiję.
No, napij się, polecam.
Ale ten... Ja mam na razie ten sok.
Darmowa, nie trzeba nosić ze sobą.
Erywań obchodzi dwa tysiące osiemset lat. Urodzinki.
osiemset?
trzy tysiące lat, trzy tysiące lat.
Faktycznie.
Niech żyje, żyje nam.
Żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
Wojna o Górny Karabach trwała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, a zawarty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku rozejm jest do dziś co jakiś czas przerywany incydentami. W Armenii oficjalną mapą jest ta z terytorium Górnego Karabachu w granicach państwa. Znaną na świecie mapą jest ta z Górnym Karabachem w granicach Azerbejdżanu. O, plac operowy. Czemu plujesz do kamery?
Czemu stoisz na tym? Czemu stoisz do kamery?
I właśnie przeszliśmy się kawałeczkiem deptaku, a tu jest taki beton. Grzeje ostro.
Taki piękny modernizm.
Mhm. A oto kompleks świątyń. Ta mniejsza, czarna, jest najstarszą świątynią w mieście. A ta większa, duża, <laughs> jest nowsza.
Piękna duża.
I e, została wybudowana całkiem niedawno. Kościół katoghike został odkryty przypadkiem. Przetrwał on trzęsienie ziemi z siedemnastego wieku. Nazywany jest kościołem, którego Stalin nie mógł wyburzyć, bo w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku chciano go zniszczyć, ale pod wpływem mieszkańców i uczonych obudowano go szczelnie blokami, aby go uchronić, a bloki zburzono w dwa tysiące siódmym roku.
Jak to się nazywa? No to taka...
Ka... Taka, lot...
Kaskada!
Taka loteria jest w Lotto.
Nie, no to jest kaskada, ale na, na, na jaką cześć to jest? Teraz to jest chyba tak po prostu taras widokowy dla wszystkich.
Tak, ale to...
Ponoć piękny widok jest właśnie na górę Ararat, stąd na całe miasto. Najlepszy punkt widokowy, ale z założenia w latach, rozpoczęta budowa została w latach siedemdziesiątych. Miało być to pomnik ku czci pięćdziesięciolecia armeńskiej S R R, S R R, czyli Socjalistycznej Republiki Armeńskiej Armenii.
Armeńskiej S S S R R. Tak, ale... Bo oni już mieli w latach dwudziestych w, pla-, w planach, żeby to wybudować, ale w, żeby to było pomnik y, uczczenia ludobójstwa Ormian.
Dokładnie, jednak zabrakło troszkę pieniędzy, nie troszkę, ale bardzo dużo i budowa kompletnie stanęła. Wznowiono ją dopiero w, w dwudziestym pierwszym wieku, na przełomie dwudziestego pierwszego wieku.
W dwa tysiące pierwszym.
Otworzono w dwa tysiące pierwszym i przy całość pieniędzy wyłożył e, Ormianin, który jest milionerem i żyje w Stanach Zjednoczonych, ale nazwiska tego pana nie pamiętam.
Okej, sytuacja wygląda tak. Iwona leci schodami ruchomymi, które podobno są tutaj, a ja idę na piechotę po schodach.
Ale jakby... Jakby... Dobra.
Podobno pięćset, siedemset, ileś schodów jest. Nie będę liczył, bo się pogubię i tak.
Także Iwona,
Ale ja tak...
niech zwycięży lepszy. Nie dość, że pod górę, to jeszcze trzeba kluczyć pomiędzy w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Ale na tym polega kaskada. O!
Cześć.
A ty co tu robisz?
No nie wiem właśnie, co ja tu robię. Ty tam zobaczysz.
Tutaj wyżej już się nie da. Nie było tak źle. O.
Za to ja się zmęczyłam. Schodki ruchome nie dojeżdżają na samą górę. Trzeba przejść jeszcze kawałek. I wloką się. Ja byłam równo z tobą. Wow.
Jest góra Ararat. No my ją widzimy dosyć dokładnie na kamerze, tak niedobrze.
A czemu tam można?
<clears throat> Tam już nie można. Okej, Iwona znalazła przejście dalej. Drewniane schodki. Ale już nie ma windy. Nie ma ruchomych schodów. Jak było? Szybkie były?
Nie, wolne. Wolne były i jeszcze pojedyncze takie, takie wąziutkie. Makłowicz nimi jechał. Yy, oglądałam wczoraj.
I teraz schodami w dół. Iwona wcześniej wjechała w górę. Wąziutkie. Ja tu stoję. Słabo mnie widać. Ale coś tam. I tempo jest normalnie mocno, mocno wchodzące. <laughs> Wykryj but. Poloneza na szaro pomalowali. Tak wygląda sam dół. Pani siedzi, tutaj są schody jedną w drugą stronę i są też schody takie normalne dla osób, które mają no, e, siłę, żeby wejść. I teraz wychodzimy na zewnątrz i czekamy na Iwonę. Na pewno gdzieś się zgubiła. Albo jest w połowie drogi. No, tak jak mówiłem, zgubiła się. No cóż, co zrobisz? Nic nie zrobisz. Jaką słynną osobę, która jest Ormianinem albo ma pochodzenie ormiańskie, znasz? Ja może zacznę.
Ja powiem pierwsza. Kardashianki. <laughs> To ty powiedz drugi?
Wszystkie Kardashianki?
No siostry te od... Y, y, te nie od tego... Y, Boże, no... Od Kim, nie? Wszystkie siostry Kim. Te, które nie są od ojca.
Które, które, które to są siostry Kim?
Czekaj, ojciec, czekaj, Dominika by mi się tu przydała, Dominika pomóż. Jest tam ten ojciec, co był, co był, zrobił sobie operację, to on nie. Tylko ta od tej matki, co jest drama queen.
Dobrze, to ja może przejdę na trochę poważniejszy temat. Serj Tankian, czyli wokalista System of a Down. To jest osoba, którą znam i wiem, że jest z pochodzenia Ormianinem. No i piłkarz Henrik Mkhitaryan też jest, on jest Ormianinem, no, tutejszym.
No. Ślicznie. Scen- scenka rodzajowa.
To wytłumacz mi te Kardasi... Powiedz mi o tych Kardashiankach więcej.
Nie no, poczekaj, bo to jest tak, że to jest dłuższa historia. Coś też czytałam, że te bilety nie są takie drogie.
Na operę?
No.
To chodź zobaczymy w środku środka. Dużo, dużo ludzi na ulicach. Kwiatki dopiero co posadzone. I się też ochłodziło mocno. Co znaczy mocno?
Troszkę tylko.
Jest dwadzieścia pięć stopni, takie idealna pogoda do wypoczynku.
Przyjemnie.
Bo pan w hostelu nam powiedział, że poranki i wieczory w Erywaniu są bardzo chłodne. Więc trzeba się ciepło ubrać. Tak powiedział Iwonie. I Iwona nastraszył. Iwona już, już nabrała bluz w ogóle, nie?
Jak zawsze.
No. A nie będzie tak. Będzie ciepło. Winogrono w środku miasta. A po drugiej stronie wielkie targowisko.